Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku. Na pewno pamiętacie odcinek, w którym opowiadałem Wam, dlaczego spod Waszej maski wydobywa się gwizd, czyli dlaczego Wasza turbosprężarka gwiżdże. Moi drodzy, wspomniałem na tym odcinku również o tym, e, że niekoniecznie ten gwizd musi być związany z samą turbiną, ale może być gdzieś nieszczelność w układzie dolotowym. Wspomniałem Wam również w odcinku, który zapowiadał wszystko, co będziemy robić w mojej F dziesięć, co po kolei będziemy tutaj robić. I moi drodzy, przyjrzałem się, okazało się, bo wspominałem Wam na tym odcinku, że od czasu do czasu gdzieś coś delikatnie gwizda. Więc e, przyjrzałem się tej sprawie i okazało się, że właśnie na łączeniu turbiny z tą oto rurą, która prowadzi do intercoolera, e, jedna ze stron jest dosłownie luźna. Ona sobie pracuje do przodu, do tyłu, tyle że ona pracuje zbyt mocno. E, ten o-ring już nie jest tak sprężysty, ten, który jest w środku, więc e, dzięki firmie S K V mamy możliwość wymienić nie same uszczelnienia, ale całą rurę sobie wymienimy na nową. Na pewno to nie zaszkodzi. Powiem Wam, że mam ogromną nadzieję, że da się to zrobić z góry, bo nie chce mi się podnosić auta i ściągać osłon z dołu. Jak będzie trzeba, no to trudno, będzie trzeba to zrobić. Jednak mam nadzieję, że uda się wypiąć to z góry. Już Wam mówię, na jakiej zasadzie to działa. Z jednej, z drugiej strony tej rury mamy takie zabezpieczenia, czyli na dobrą sprawę po prostu tą rurę wsadzamy, ona powinna nam wskoczyć. I tak będziemy próbować to dzisiaj zrobić i właśnie dlatego mam nadzieję, że uda się tą rurą nacelować, tak aby ona z dwóch stron wskoczyła nam i będzie święty spokój. Co Wam, e, co warto zrobić, kiedy taką rurę e, montujemy?
Moi drodzy, tutaj mamy gumowe uszczelnienia. Aby nam się to fajnie dopasowało, wszystko wskoczyło na swoje miejsce, warto sobie to przesmarować odrobiną oleju lub smaru. Może ja sobie wezmę trochę smaru. Zobaczcie, niedużo tego smaru, dosłownie odrobina, to w niczym nie zaszkodzi. Nawet gdybyście dali za dużo i ten smar poleci sobie dalej, nic Wam nie uszkodzi, jeżeli chodzi o silnik i inne elementy. Ten smar sobie tutaj dookoła rozprowadzamy z jednej, z drugiej strony i to wystarczy. Chodzi tylko o to, aby ta rura fajnie wskoczyła na swoje miejsce i ta uszczelka dobrze się ułożyła, żeby za chwilę nie było takiego efektu, że znowu nam coś pogwizduje. Chciałem Wam pokazać, jak ta turbina gwiżdże. Mam oczywiście mikrofon. Chciałem nagrać ten dźwięk, ale jest to tak delikatny gwizd i tylko przy dodaniu gazu, że tak naprawdę siedząc w środku minimalnie jest to słyszalne. Zaś jeżeli byśmy chcieli to nagrać spod maski, spod maski nic nie będzie słychać ze względu na to, że bardziej będzie słychać silnik niż samą turbinę. Moi drodzy, już Wam pokazuję, gdzie ta rura się u mnie znajduje. Ona prowadzi, tak jak wcześniej powiedziałem, od turbiny do intercoolera. Mam nadzieję, że coś zobaczycie. Dobra, muszę Wam temat pokazać tak, jak widzicie, tam jest turbina i ja już tą rurę mam wypiętą. Udało się ją wypiąć z góry. Jeżeli się udało wypiąć z góry, to już połowa sukcesu. I ta rura, jak możecie zobaczyć, ona sobie idzie w tamte okolice do intercoolera. Tutaj tego nie będziecie widzieć, bo ja to mam ciężko dojrzeć. No widać tam, o, ona wchodzi sobie w to oto miejsce. I gdzieś tutaj ona pogwizduje. Ona w miejscu przy turbinie była po prostu luźna. Dobra, tutaj jak możecie zobaczyć, są te uszczelnienia, które już nie są tak sprężyste, jak były kiedyś. Tak naprawdę, jeżeli tutaj pójdzie trochę e, oleju, wiadomo, że tutaj pójdzie w, ten, w tą rurę odrobina oleju, ze względu na to, że odma zawsze coś tam puści. Do tego dojdzie temperatura. No chciał, nie chciał, ta rura nam sama w sobie kiedyś ona sparcieje i gdzieś tutaj może ulec pęknięciu, ale te uszczelki dostają pierwsze. Dlatego jest prawdopodobne, że jeżeli macie luz i delikatnie Wam turbina pogwizduje, te uszczelki prawdopodobnie są do wymiany. Zobaczcie, te uszczelki można wyjąć. Same uszczelki też można dostać w sieci, na słynnym portalu aukcyjnym i je po prostu osobno wymienić, jeżeli cała wasza rura jest w całości. Ok, jeszcze jedna ważna sprawa. Tak jak Wam powiedziałem, te uszczelki tutaj w środku można wymienić. Jednak ja ze starej rury wyciągnę i Wam coś pokażę. Jeszcze raz tą uszczelkę wyciągnę.
Zobaczcie, ta uszczelka ma tutaj taki kołnierz i ta uszczelka musi być w prawidłową stronę e, zamontowana, tak to myślę można powiedzieć, ze względu na to, że wtedy, kiedy idzie ciśnienie z turbiny, jeszcze dodatkowo to ciśnienie samą tą uszczelkę dodatkowo e, uszczelnia, bo tutaj na tej uszczelce jest taki kołnierz i no niestety, jeżeli założycie tą uszczelkę w sposób nieprawidłowy, no to może się okazać, że ona wam wcale tam nic tak dobrze uszczelniała nie będzie. Więc musicie pamiętać, że tutaj na tej, na tej uszczelce jest taki oto kołnierz. Jak możecie zobaczyć, zobaczycie albo nie zobaczycie, pewnie zobaczycie. E, I e, ta uszczelka musi być prawidłowo zamontowana. Dobra, powiem wam, że może uda się zrobić tak, żebyście też coś zobaczyli, bo potrzebna mi jest też odrobina światła. No tutaj raczej innego manewru nie ma. Dobra, szersza strona idzie w stronę intercoolera. Ta strona, która jest odrobinę węższa, idzie w stronę turbiny. Najpierw intercooler, potem turbina. Ok, z jednej strony chwyciło, od strony turbiny, jak tam wygląda? Musicie mi powiedzieć, bo nie widzę. Od strony turbiny też chwyciło. Ok, moi drodzy, i z wielką radością muszę wam powiedzieć, że przed chwilą odpaliłem, przegazowałem, kompletnie nic nie słychać. Czyli kolejna kasa została w kieszeni. Cena rury, nie wiem jaka jest, nie będę wam ściemniał. Dostałem to, tak jak powiedziałem, od firmy S K V i jeszcze firma S K V trochę części, aby w pełni pousuwać wszystkie usterki związane z F dziesięć mi dostarczy, więc szczerze mówiąc nawet nie orientowałem się, ile ta rura kosztuje nowa. E, ale nawet jeżeli ta rura by kosztowała dwie, trzy, cztery stówy, to porównywac koszt regeneracji turbosprężarki, gdzie pewnie wiele warsztatów by wam zaraz regenerowało turbinę, jest nieporównywalny. Weźcie pod uwagę tysiąc sześćset, a dwie, trzy lub cztery stówki, a jeżeli ktoś by miał ochotę, przecież zawsze na Allegro może zamówić sobie uszczelki i je wymienić. Nic, moi drodzy, w tym odcinku to tyle. Odnośnik do strony firmy S K V macie w opisie, więc jeżeli takie odcinki Wam się podobają, subskrypcja, dzwoneczek, łapka w górę. My widzimy się w kolejnym odcinku, a ja się biorę za demontaż dolotu.